Herbert. To jesteś ty Herbert? Nie. To jest Herbert. Jakiegoś klona masz tam. Słuchajcie, yy, klasy drugie, trzecie i czwarte. Wasi koledzy z klasy głównie trzeciej naprawdę napracowali się mocno, żeby przygotować akademię, której już tutaj długo nie było ze względu na COVID, pandemię.
Na dziewiątą taki jak Piąta piętnaście odczyt rolniczy, szósta trzydzieści płyty, siódma pięć słuchowisko dla dzieci, ósma cztery jakaś płyta, ósma dziewięć ktoś coś pyta, to nieważne, najważniejsze dziś jest ona.
Więc ja rozumiem, że jesteście już dorośli, docenicie to i nie będziecie się chicholić, gadać, przeszkadzać. Mam nadzieję, że wytrzymacie. To piętnastominutowa lekcja historii i języka polskiego troszeczkę.
Pierwsza, siódma, trzecia, piąta, wszystko dziś poplątał, ale jedno, jedno wiem.
Także proszę o ciszę i o szacunek dla waszych kolegów, koleżanek, koleżanek, kolegów. Ktoś się spóźnia.
Umówiłem się z nią na dziewiątą, tak mi do niej tęskno już.
Zaczynamy.
Zaraz wezmę od szefa a konto, kupię jej bukiecik róż. Potem kino, cukiernia i spacer, księżycową jasną noc. I jedziemy.
Halo, tu Warszawa i wszystkie rozgłośnie Polskiego Radia. Dziś rano o godzinie piątej minut czterdzieści oddziały niemieckie przekroczyły granicę polską, łamiąc prawo agresji. Bombardowano szereg miast. Za chwilę usłyszą Państwo komunikat specjalny.
A więc wojna. Z dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Całe nasze życie publiczne i prywatne przestawiamy na specjalne tory. Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym. Walka aż do zwycięstwa.
Uwaga, uwaga! Czeczen. Koma trzy. Ktoś biegnie po schodach. Trzasnęły gdzieś drzwi. Ze zgiełku i wrzawy dźwięk jeden wybucha, rośnie. Kołuje jękliwie głos syren. W oktawy opada i wznosi się jęk. Ogłaszam alarm dla miasta Warszawy. I cisza. Gdzieś z góry brzęczy, brzęczy, szumi i drży. I pękł. Głucho w głąb. Raz, dwa, trzy! Seria bomb. To gdzieś dalej. Nie ma obawy. Pewnie Praga.
A teraz bliżej. Jeszcze bliżej. Tuż, tuż. Krzyk jak strzęp krwawy. I cisza. Cisza, która się wzmaga. Uwaga, uwaga! Odwołuję alarm dla miasta Warszawy. Nie! Tego alarmu nikt już nie odwoła. Ten alarm trwa. Wyjcie syreny, bijcie werble, płaczcie dzwony kościołów. Słyszę szum nocnych nalotów. Płyną nad miastem. To nie samoloty. Płyną zburzone kościoły. Ogrody zmienione w cmentarze. Ulice znajome z dziecinnych lat. Traugutta i Świętokrzyska. Niecała i Nowy Świat. I płynie miasto na skrzydłach sławy. I spada kamieniem na serce. Do dna. Ogłaszam alarm dla miasta Warszawy. Niech trwa!
Początek września powinien kojarzyć się nie tylko z inauguracją nowego roku szkolnego, ale również z rocznicą wybuchu drugiej wojny światowej.
Usłyszeli Państwo naszego kolegę Tomasza Drozda z klasy trzeciej C we fragmentach wiersza Alarm Antoniego Słonimskiego. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku Trzecia Rzesza prowadzi politykę ekspansji terytorialnej. W marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku wojska hitlerowskie zajmują Austrię, zaś jesienią, zgodnie z postanowieniami konferencji w Monachium, przyłączają czeskie Sudety. Wiosną tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Hitler ogłosił powstanie niemieckiego protektoratu Czech i Moraw. Kolejnym celem na drodze podbojów trzeciej Rzeszy miała być Polska. Tą krótko, tą krótką akademią pragniemy upamiętnić tragiczne wydarzenia z tamtego okresu, które w sposób znaczący wpłynęły na historię Rzeczypospolitej i całego świata.
Niemcy hitlerowskie postawiły Polsce ultimatum, które zakładało między innymi oddanie wolnego miasta Gdańska Niemcom oraz przeprowadzenie przez terytorium Polski eksterytorialnej autostrady linii kolejowej z Prus Wschodnich do zachodniej części Niemiec. W odpowiedzi polski minister spraw zagranicznych Józef Beck piątego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wygłosił w Sejmie przemówienie odrzucające żądania niemieckie.
Druga wojna światowa rozpoczęła się agresją hitlerowskich Niemiec na Polskę. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Trzecia Rzesza przypuszcza atak na Polskę z lądu, morza i powietrza. Powszechnie przyjmuje się, iż atak zaczął się od zbombardowania polskiej bazy wojskowej na Westerplatte przez niemiecki pancernik Schleswig-Holstein o godzinie czwartej czterdzieści pięć. Najnowsze badania wskazują jednak, że wcześniej najprawdopodobniej ostrzelane były Tczew i Wieluń.
siedemnastego września wojska Związku Radzieckiego przekroczyły wschodnie granice Polski, wypełniając, taj-, wypełniając tajne porozumienie będące częścią paktu Ribbentrop-Mołotow od nazwisk ministrów spraw zagranicznych trzeciej Rzeszy i Związku Radzieckiego.
siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Po agresji Z S R R na Polskę Adolf Hitler wydaje osobisty rozkaz ostrzału artyleryjskiego Zamku Królewskiego w celu zmuszenia polskiej stolicy do kapitulacji. Wobec braku oczekiwanego przez Trzecią Rzeszę rezultatu, wojska niemieckie podejmują działania skierowane przeciwko ludności cywilnej Warszawy. Atak obu sąsiadów jest ciosem znacząco osłabiającym Polskę. Wobec agresji dwóch tak silnych państw agresorów i bezczynności naszych zachodnich sojuszników, szanse na obronę Polski były właściwie niemożliwe.
Wojna obronna Polski trwała od pierwszego września do szóstego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Mimo ogromnej przewagi trzeciej Rzeszy i Z S R R, od początku Wojsko Polskie stawiało bohaterski opór najeźdźcy. Do najbardziej bohaterskich postaw należą obrona Poczty Gdańskiej, obrona Wizny i Westerplatte oraz bitwa nad Bzurą.
Obrona Warszawy trwała do dnia dwudziestego ósmego września. A teraz melodia z filmu Polskie drogi autorstwa Andrzeja Kurylewicza w wykonaniu Kajetana Olszańskiego na pianinie oraz Macieja Piłata na wiolonczeli.
Wiosna tysiąc dziewięćset czterdziesty. Zbrodnia katyńska. Sowieci w sposób brutalny mordują blisko dwadzieścia dwa tysiące polskich oficerów policji, wojska, funkcjonariuszy Korpusu Ochrony Pogranicza, a także oficerów rezerwy. Akt ludobójstwa dokonany na polskich jeńcach wojennych przetrzymywanych w sowieckich obozach zagłady i więzieniach.
Usłyszą Państwo wiersz Guziki Zbigniewa Herberta w wykonaniu Bartosza Wermińskiego.
Tylko guziki nieugięte przetrwały śmierć. Świadkowie zbrodni z głębin wychodzą na powierzchnię. Jedyny pomnik na ich grobie. Są, aby świadczyć. Bóg policzy i ulituje się nad nimi. Lecz jak zmartwychwstać mają ciałem, kiedy są lepką cząstką ziemi? Przeleciał ptak, przepływa obłok, upada liść, kiełkuje ślaz i cisza jest na wysokościach. I dymi mgłą katyński las, tylko guziki nieugięte. Potężny głos zamilkłych chórów, tylko guziki nieugięte, guziki z płaszczy i mundurów.
Niemieckie plany podporządkowania sobie Europy wiązały się z mordowaniem elit podbijanych narodów. Już wcześniej, przejmując władzę w Niemczech i Austrii, naziści zakładali obozy koncentracyjne, aby pozbyć się swoich przeciwników politycznych. Później zamykali w nich także osoby, które, zna, które, które, <laughs> które uznali za nie w pełni wartościowe, między innymi chore psychicznie. Na podbitych ziemiach Niemcy zakładali kolejne obozy koncentracyjne, a od tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, gdy podjęli decyzję o wymordowaniu Żydów, zaczęli budować obozy zagłady.
Kiedy już wszystkie kobiety z transportu ogolono, czterech robotników miotłami zrobionymi z lipy zamiatało i gromadziło włosy. Pod czystymi szybami leżą sztywne włosy uduszonych w komorach gazowych. W tych włosach są szpilki i kościane grzebienie. Nie prześwietla ich światło, nie rozdziela wiatr, nie dotyka ich dłoń, ani deszcz, ani usta. W wielkich skrzyniach kłębią się suche włosy uduszonych. I szary warkoczyk, mysi ogonek ze wstążeczką, za który pociągają w szkole niegrzeczni chłopcy.
Właśnie usłyszeli Państwo wiersz Warkoczyk w wykonaniu Hanny Baranowskiej.
Osobnym rozdziałem w historii drugiej wojny światowej, ważnym dla naszej historii, był z pewnością wybuch Powstania Warszawskiego w godzinę W, czyli o siedemnastej pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Obecność niemieckich wojsk w stolicy oraz zbliżająca się w stronę Warszawy Armia Czerwona, represje sowieckie wobec żołnierzy Armii Krajowej oraz perspektywa narzucenia Polsce rządu komunistycznego przyczyniły się do decyzji dowódcy A K Tadeusza Bora-Komorowskiego o zbrojnym wystąpieniu.
Zryw trwał sześćdziesiąt trzy dni i budzi, d-, d-, i budzi wiele kontrowersji. Krytycy powstania wskazują na zatrważającą liczbę ofiar i ogrom ich cierpienia. Zniszczenie młodej patriotycznej elity intelektualnej i politycznej, a także niemal całkowite zrujnowanie stolicy.
Zwolennicy powstania wskazują, że antyniemieckie nastroje gnębionej przez okupantów ludności stolicy musiały doprowadzić do wybuchu walk. Dodatkowo zryw uchronił Polskę przed wchłonięciem do Związku Sowieckiego, uzmysławiając Stalinowi naszą niezwykłą determinację w dążeniu do niepodległości.
Zapraszamy do wysłuchania utworu Kolęda Warszawska w wykonaniu Małgosi Bieżanek.
Matko, odłóż dzień narodzenia na inny czas. Niechaj nie widzą oczy stworzenia, jak gnębią nas. Niechaj się rodzi syn najmilejszy wśród innych gwiazd, ale nie tutaj, nie w najsmutniejszym ze wszystkich miast. Bo w naszym mieście, które pamiętasz z dalekich dni, krzyże wyrosły, krzyże i cmentarz, świeży od krwi. Bo nasze dzieci pod szrapnelami padły bez tchu. O święta Mario, módl się za nami, lecz nie chodź tu. A jeśli chcesz już narodzić w cieniu wojennych zgliszcz, to lepiej zaraz po narodzeniu rzuć go na krzyż.
Druga wojna światowa była największym konfliktem zbrojnych w dziejach. Wzięło w niej udział ponad pięćdziesiąt państw. Walki toczyły się na kilku kontynentach, morzach i oceanach. Trwający sześć lat konflikt przyniósł śmierć pięćdziesięciu milionom ludzi. Najcięższe straty pod względem demograficznym poniosła Europa. Przyjmuje się, że w wojnie zginęło sześć milionów Polaków. Każda polska rodzina straciła kogoś bliskiego.
Dla naszego kraju po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku okupacja niemiecka wkrótce zamieniła się w sowiecką, która na prawie pięćdziesiąt lat odebrała suwerenność Polsce.
Dominika Karwan we fragmentach wiersza Koniec i początek Wisławy Szymborskiej.
Po każdej wojnie ktoś musi posprzątać. Jaki taki porządek sam się przecież nie zrobi. Ktoś musi zepchnąć gruzy na pobocza dróg, żeby mogły przejechać wozy pełne trupów. Ktoś musi grzęznąć w szlamie i popiele, sprężynach kanap, drzazgach szkła i krwawych szmatach. Ktoś z miotłą w ręku wspomina jeszcze, jak było. Ktoś słucha, przytakuje nieurwaną głową. Ale już w ich pobliżu zaczną kręcić się tacy, których to zacznie nudzić. Ci, co wiedzieli, o co tutaj szło, muszą ustąpić miejsca tym, co wiedzą mało. I mniej niż mało. I wreszcie tyle, co nic. W trawie, która porosła przyczyny i skutki, musi ktoś leżeć z kłosem w zębach i gapić się na chmury.
Obowiązkiem nas, potomków walczących z krwawymi reżimami Związku Radzieckiego i hitlerowskich Niemiec, jest pamiętać. Nie zapomnieć o ich krwawej ofierze. Ta akademia jest właśnie po to, aby dać świadectwo, że pamiętamy. Być może po to, żeby nigdy, nigdy więcej wojna nie miała miejsca na tych ziemiach. Brzmi to może dziwnie, bo przecież nieopodal trwa wojna. Bardzo dziękuję młodzieży, która zaangażowała się w to przedstawienie. Nadszarpnęła swoje wakacje dość boleśnie, ale nie byli zmuszani, chętnie sami wszystko zrobili. Specjalne, poproszę o brawa dla wszystkich, ale Specjalne podziękowania dla Hani Baranowskiej, koordynatorki, reżyserki, dla prowadzących Emilki i Mateusza, dla Kajtka, Bartka, Dominiki, Gosi, Tomka, Jagny Wnuk, Maksa. No i specjalne podziękowania dla naszych absolwentów, którzy... Kogoś nie wymieniłem jeszcze? Dla absolwentów, którzy przyszli, chętnie też to włożyli swoje umiejętności i czas. Adam, zapraszamy. Paweł, Maciek, Piłat, bardzo dziękujemy. Brawa jeszcze raz.
Teraz zapraszamy na scenę e, wicedyrektor Sarkę Lamch.
Dzień dobry. No i wielkie brawa dla, dla tego mózgu głównego tego przedstawienia i inicjatora Krzysztofa Niedźwiedzia. Bardzo Ci, Krzysiu, dziękujemy. Dzięki, te, dzięki Tobie co roku oprócz czasu pandemicznego mamy zawsze taki akcent. Smutny, ale konieczny. E, witam wszystkich w imieniu pana dyrektora, pana Marka Kurkowskiego, który musiał udać się teraz na rozpoczęcie klas pierwszych szkoły podstawowej, także wybaczcie mu. No już jesteście, że tak powiem, stare wyjadacze. Witam przede wszystkim wszystkich wychowawców klas drugich, trzecich i czwartych. Wielkie brawa, myślę, że są obecni. Witam rodziców, jeśli tacy są. Jest jakiś rodzic? No bez przesady, tak? <laughs> Witam wszystkich uczniów starych, ale przede wszystkim witam uczniów nowych, którzy w różnych konstelacjach do klas doszli. Także wielkie brawa. No cóż, wakacje minęły, chociaż mieliście i tak jeden dzień dłużej. Klasy drugie wybierają się w drugim tygodniu na obóz, znaczy nie drugim, trzecim, tak? osiemnastego na obóz integracyjny jeszcze trzydniowy, także takiego mają bonusa, natomiast no pozostali już się cały czas uczą. Jak widzicie, szkoła zmieniła swoje oblicze bardzo.
W imieniu pana dyrektora i właściciela od razu przepraszamy, że nie wszystko zostało jeszcze skończone. Remont jeszcze troszkę będzie trwał, w związku z czym bardzo prosimy o wyrozumiałość, ale to w sumie dla nas wszystkich, a przede wszystkim dla waszego dobra, żebyśmy mieli wszyscy lepsze warunki do nauki. Także proszę się słuchać wychowawców, proszę się słuchać administracji, nie narzekać, że macie troszkę jeszcze pozmieniane sale, bo sala trzydzieści sześć, która stała się teraz już numerem trzydzieści siedem, będzie gotowa, panie Lucku, chyba za dopiero jakieś dwa tygodnie, może nawet lepiej. Ale myślę, że już od października zaczniemy się normalnie uczyć. Ponieważ nie chcę wam przedłużać jeszcze waszych wakacji, podam tylko numery sal, do których teraz wychowawcami się udacie. Sale na dole nie zmieniły swojej numeracji, natomiast sale na górze tak, ponieważ jak zauważycie pewnie y, przybyła nam jedna sala. Mamy już salę dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, a później sala trzydzieści stała się salą trzydzieści jeden i tak dalej. Na razie zastępczo klasa druga B, która nie ma swojej sali, będzie uczyła się w dolnej sali gimnastycznej. Tam będzie miała zorganizowaną salę lekcyjną. Także będziecie mieli dużo przestrzeni. Będziecie mogli oglądać się w lustrach. Także jest jakiś pozytyw, może nawet wam się spodoba. Musicie też być wyrozumiali dla nas nauczycieli, bo nasz pokój nauczycielski też nie jest jeszcze gotowy i chyba będzie miał bazę w barku, ale to wszystko pomału się unormuje. Tak więc klasa druga A pod przywództwem pani Ani Gryń-Telichowskiej idzie do swojej starej sali, czyli tej swojej sali numer dwa. Klasa druga B pana Lucjana Telichowskiego ma przydzieloną przyszłościowo salę trzydzieści siedem, nie poznacie jej, ale dzisiaj idziecie do sali klasy siódmej A, która jest na obozie integracyjnym, czyli do sali dwadzieścia jeden. Ale tylko dzisiaj. Klasa druga C, czyli moja, idzie do swojej sali, która zmieniła numer, czyli trzydzieści jeden. Klasa druga D, pani Agnieszki Kawy, idzie do sali trzydzieści trzy. Byłej trzydzieści dwa. Klasa druga E, pani Iwony Bogusz, idzie do sali numer jeden. Trzecia A, pana Sędzielewskiego, pozostaje dwadzieścia pięć. Trzecia B, pani Grażyny Konik, zero cztery. Trzecia C, pana Grzesia Wierzchowskiego, sala numer szesnaście, bez zmiany.
Czwarta A pani Joanny Berej, sala numer piętnaście. Czwarta B pani Uli Dobrowolskiej zmienia też numer z trzydzieści trzy na trzydzieści cztery, także awansowaliście już. I pani Olgi Rodzik, klasa czwarta C, sala zero trzy. Także wszystkiego dobrego. Zapraszam na spotkania z nauczycielami i widzimy się jutro w szkole.